Ej, tutaj ponownie bardzo dużo kontroli będzie. O! Piękna sprawa. Takich kart potrzebowałem właśnie. To jest... Kurczę, tego mi ostatnio zabrakło. To jest... Ojejku. To jest... To jest... Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Runeterra na moim kanale. Moi drodzy, znalazłem coś ciekawego. Wiem, że niedawno była Neeko. Neeko też bardzo ciekawy deck i udało mi się wtedy, pamiętam, wygrać, ale czegoś podobnego nie widziałem. Nie widziałem jeszcze Neeko pod Xolaani i zastanawiam się, czy to będzie jako tako działać, bo ogólnie Targon jest jak najbardziej w porządku, e, można go grać, zwłaszcza że teraz sobie powiedzmy te szeptokamienie są bardzo fajne, dlatego że jest tam Silence, ten Silence jest tani. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to jakiś czas temu ta karta została oczywiście zmieniona i w mojej ocenie to był strzał w dziesiątkę i prezentuje się dzisiaj naprawdę fajnie. Także moi drodzy, prezentacja talii zobaczymy, bo tutaj wspomniałem o Xolani, jest także Kayle, a to bardzo rzadki czempion. Co ciekawe i szczerze mówiąc tego akurat nie rozumiem i rozumiem, rozumiem i nie rozumiem. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale nie ma tutaj szeptokamieni. Ja tego deku od razu uprzedzam, nie sprawdzałem. Mamy za to Porosa jeden jeden, żeby przyspieszyć, Pupilek dwa jeden, no okej, w porządku, szybko pióry i zwiastujący. Czemu tyle jedynek? Jak mniemam przez koleżankę Kayle. Wracamy dalej. Moi drodzy, mamy tutaj cichutko Silence, o którym cały czas mówię. Silence też został zmieniony, bo on kiedyś, jak dobrze pamiętam, kosztował trzy punkty. Księżycowa kaskada jest super, nabija wam staki. Eee, o Xolani teraz mówię. Daje fajne buffy. Można wchodzić w dobre wymiany. Plus dobieracie kartę. No łowcę to akurat jest obowiązkowy. Miotacz czasami jest na wagę złota, bo on, słuchajcie, można e, trollować przeciwników. Wtedy oni próbują zabić miotacza, a Neeko zresztą sobie żyje w innym, w innym świecie. Mroczna tarcza to jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawa kontra. I jestem ciekaw, jak to będzie działać. Jadulski tutaj świetny jest, świetnie wzmacnia. Mamy Anurę, żeby przyspieszyć cały deck i złomotwora, żeby troszeczkę przeciwnika trollować. Plus nigdy nie wiadomo, co wypadnie. Wędrujący tutaj czasem jest na wagę złota, bo daje wam dodatkowe karty w ręce, a te karty tutaj są obowiązkowe. A jak widzicie, mamy tylko księżycową i lodowego i tworzenie kart pokroju kota po, po łowce właściwie pokładowego. Także te karty czasami mogą szybko zniknąć z naszej ręki, więc to jest bardzo ważne. Patrzę, co tutaj mamy. Bardzo dobre kości skóry. On był fenomenalny. Pamiętam, jak się ludzie rzucili na Garena. Właśnie z Neeko. Tempo czwarta, czwarta runda. Garen był przyspieszony. To przepotężne było combo. Oczywiście niezbyt częste. Srebrno skrzydła tutaj, jeżeli by jakimś cudem dostała buffa z karty pieseła, Knockout. Co, co mnie dziwi, słuchajcie, to to, że tutaj mam wrażenie, że zabrakło kilka kart. Mam wrażenie, że kilka kart zabrakło. Ogólnie ja jestem wielkim fanem wróżek, bo wróżki są dobre. Nie ma też tego. Esmus tutaj nie ma żadnego keyworda, dlatego jest za bardzo niegrany. E, ptaka i pająka nie możemy wykorzystać. Posłuszny też niezbyt dobry, bo łatwy do skontrowania. Ten pies jest bardzo dobry, bo można zawsze zagrać zamiennik i wtedy wykorzystać zmiażdżenie. Także powiem wam szczerze, że jest tutaj kilka kart, które mogłyby pasować do naszej kompozycji, a mimo to e, ktoś nie znalazł dla niego. O, bardzo lubię też e, czerwono. Brzydwobuch jest naprawdę, naprawdę silny, ale widzę, że tego nie mamy, co jest bardzo ciekawe. Hmm. No dobrze, niech tak będzie. Jestem ciekaw, co z tego wyniknie. Lodowy, wiadomo, daje buffa, zmiażdżenie, przepotężna karta. Mamy zwiastującego, mamy buffy, no tylko, że mamy tutaj troszeczkę nacisk na te karty Stargonu. No i słoneczny, że gdyby coś nie wypaliło, i Xolani jako ostateczny finisher, bo tutaj lepszego finishera raczej nie mamy. Co jest bardzo ciekawe. No nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać, bo właśnie to nietypowe duo Kayle plus Neeko no przyciągnęło. Przyciągnęło wystarczająco to duo moją uwagę, żeby nagrać nawet odcinek. Wiem, że Neeko było niedawno, ale moi drodzy, to też taki czempion, który czasami sprawia frajdę. No i zobaczymy. Trzymajcie kciuki, bo sam pomysł bardzo mi się podoba. Także, moi drodzy, przyznaj innym sojusznikom z podtypami jeden jeden oraz wpływ. To też swoją drogą można byłoby grać, tylko on niestety kosztuje siedem. W mojej ocenie powinien kosztować sześć. No ale niech będzie. Moi drodzy, trzymajcie kciuki, jedziemy z grami. Talia jest dostępna na standardzie. Zapraszam mimo wszystko was na streamy, bo czasami wciąż gram w Runeterrę. Wczoraj na przykład, jak dobrze pamiętam, wygrałem cztery gry z rzędu. Moi drodzy, z platyny dwa chyba do platyny jeden. Ani jednej porażki nie było, jeżeli chodzi o rankedy. Bo kiedy gram rankedy, nie ukrywam, że gram najlepiej jak tylko potrafię. Także zapraszam, zapraszam bardzo serdecznie. No i oczywiście mogra, można ze mną pograć aramy. A już niebawem będzie na moim kanale nowy format z widzami. Granie z widzami w League Legends. Podoba mi się kreatywność tego gracza. Zobaczymy, co on tam upichcił. Wiedziałem, że to będzie Iron. Piękne, piękne combo. Zwłaszcza, że zauważcie, że będzie jastrząb na drugą. Tutaj kot. Może zobaczymy. O,
Śmierć nic mi nie zrobi.
Bardzo dobre tempo. Bardzo dobre tempo. Pominę, oczywiście, bo najważniejsze jest to, żeby uzupełnić sobie stół.
Niebawem wrócę.
Karty pod odrzucanie. Ciekawe. Ale co tutaj to robi? Nie mam pojęcia. Zagramy bezpiecznie, bo Neeko czasami ma efekty przy zagraniu. Maszyny w swoim deku nie mam. Swoją drogą i tak Xolani dobraliśmy, to jest bardzo ciekawe.
No i trzy punkty oddajemy. Idziemy na remis. Bardzo lubię tę kartę. Możecie znaleźć na kanale właśnie odcinek z nią. Bardzo fajna, bardzo ją lubię, jest super. Wydaje mi się, że mimo wszystko zagram tutaj Anurę.
Jeśli tylko skacze albo pełza, to stworzonko dla...
Kolega e, ma jeden poważny problem. To jest tylko jeden punkt obrażeń, więc nie chcę tutaj. Gdyby miał mi jakoś zbernować, wiecie, coś w ten deseń, to lepiej, lepiej zagrać tak bezpieczniej.
Nowy gatunek?
Na, mamy bardzo mocną następną rundę, jak widzicie. I zastanawiam się, czy tu nie jest możliwy awans.
Dziwny jesteś stworzonko, co? Nowy gatunek?
Tak po prawdzie? Tak po prawdzie mówiąc, to jest możliwy awans. Bo to są trzy karty, których nie było wcześniej. Plus tu jest jeszcze gad. To obojętne, kogo zagram. Bo i tak powinien się zamienić. Wróżka, wróżka jest tutaj anyway.
To boli, kiedy ogon odrasta ci z powrotem?
Urośnięcie nowego ogona jest prościutkie, patrz! Neeko tu jest! Ale ci na pewno.
To jest czwarta runda.
Neeko w górę, kolory w dół!
To jest czwarta runda. Cieszę się, że się nie poddał. Wow. Wow. Cholipka. Sam jastrząb ma dwa buffy. Wow, i tu zagramy combo z kotem, bo nie mamy akurat ptaka. Tak jak myślałem, to jest bardzo taki specyficzny deck. Tutaj i tak tempo Siona bardzo, bardzo dobre, naprawdę. dziewięć osiem. Moi drodzy, knockout. W sensie cieszę się, że to się nagrało, bo czasami muszę wam pokazać gry, w której uszaak jest the best. Także moi drodzy, jedziemy z kolejną grą. Wy pewnie nie wiecie, ale bardzo często muszę grać, robić słowiański przykuc. Teraz zamówiłem sobie, moi drodzy, fotel. Także czekam na fotel. Moi drodzy, i będzie nowy poziom gamingu, mam nadzieję. Mm, Okej. Najważniejsze w tym matchupie jest to, żeby znaleźć... Jest jedna rzecz. Jest jedna bardzo ważna rzecz.
To jest bardzo dobra karta. Neeko zawsze, zawsze trzymacie Neeko. Jest jedna bardzo ważna rzecz. I niestety z tego co widzę, ja tej rzeczy nie dobieram. Jeżeli poleci tutaj ciasto, to wszystko gra. Nie ma problemu. Iron, okej.
Dom jest tuż za portalem.
Szkoda, szkoda.
No to w drogę. Dokąd mogą prowadzić te okna?
Nie mogę zagrać Anury, bo będzie combo. Swoją drogą ta karta ma świetne udźwiękowienie.
I skoki hop. Portale, portale, wszędzie portale.
On pali więcej. A będzie, niestety będzie mieć... Okej.
Kumkające, pełzające, studiuję wszystkie takie once.
Nie podobają mi się te trzy portale.
Nowy gatunek?
Najważniejsze zrobione. Przeżyły moje karty. Jakaś tania karta byłaby dobra.
Jest w porządku, co?
Jeden portal. To be honest taki sobie.
Hej, au!
Przyjrzyjmy się życiu pod falami.
Buffy cały czas lecą. Do awansu nam brakuje niewiele. Raczej. Bo mamy, pamiętajcie, te dwie karty. No nikomu siadła, ale nic na to nie poradzę. No to jest akurat bardzo niefortunne, prawda?
Och, to napięcie jest okropnie. Może
To jest dopiero niefortunne. No dobrze, no nic na to nie poradzę, no nic na to nie poradzę. Gra niestety mi bardzo nie dopisuje. <laughs> O, to śmieszne akurat.
Cztery portale, wow.
Trzymałość łusek wiwerny.
Obym zaatakował.
Jonia opacznie postrzega nasze szlachetne intencje.
Okej. Ale nie będzie awansu, prawda? Jednego staka nam zabrakło.
Krwaw i padnij. Zaufaj mi.
Trzeba lorda się pozbyć. Zmarnował większość monet. Niefortunnie naprawdę z tymi piątkami. O, bezśmiertność działa w ogóle z Norą, to też bardzo ciekawe.
Portale, portale w górę i w dół i wszędzie wokół.
A, muszę wam powiedzieć, że brązy mnie ogrywałem, typical. No nic nie jestem w stanie z tym zrobić, bo nie mamy żadnej kontroli. Przeciwnie, no i niestety nie było też buffa. Mamy dwie piątki i on robi open.
I skoki hop. Nawet mogą prowadzić do okna.
Dokonam swojej zemsty.
Czy tam nie jest grany Rex?
Moja nagroda.
Miałem rację. Neeko druga ginie. Wiecie, co było najgorsze? Że znalazł i rzut ciastem, i znalazł karty do buffa i nic nie mogę na to poradzić. I liczba portali była imponująca. W sensie mam wrażenie, że tutaj nie, że... No, Xolani mógłbym znaleźć. Tak, ile bym miał Xolani staków?
Szybko portal!
Za mało. Jeszcze najgorsze jest to, że mamy jeden stack. Też warto zwrócić uwagę na to, że kompletnie nie miałem jak powstrzymać Nory, tak? Nora jakby była kompletnie poza moim zasięgiem. Kompletnie. Nic nie mogłem im zrobić. Akurat zobaczcie, combo imponujące.
Muszę pozbyć się tej karty, bo to jest pięć value. Strażnik placu. E, szkoda, wydaje mi się, że przeciwnik, jego ręka, oczywiście Iron Game, e, kompletnie poza moim zasięgiem. Liczba portali przez całą grę, e, jeszcze te ciastka na początku, zabijanie istotnych kart. E, moje przebrania były zawsze takie, że przeciwnik wiedział coś, czego się spodziewać. O, w ogóle dwa te same portale. Szkoda widzowie, nic tutaj nie mogłem zrobić. Oczywiście ciśniemy z kolejną grą, a to jest po prostu przykład na to, że czasami się po prostu nie da. No powiem wam, że aż wspominam, aż zacząłem wspominać czasy sprzed kilku miesięcy, gdy było bardzo źle, meta była bardzo nieprzyjemna i przeciwnik zazwyczaj potrafił znaleźć wszystkie najważniejsze karty. I tutaj ponownie bardzo dużo kontroli będzie. O! Piękna sprawa. Takich kart potrzebowałem właśnie. To jest... Kurczę, tego mi ostatnio zabrakło. To jest... Ojejku. To jest... To jest... Metowe, bardzo silne. Jeszcze, jeżeli miałbym mi kartę za jeden, to byłoby super. Wow. Dlaczego pieseł? Bo nie do skontrowania.
Gdy spoglądamy w przyszłość, wiemy, na co się szykować.
Hmm. Po co tracić kartę w głupkowaty sposób?
Posłuchaj mnie!
Mamy przewagę. F.
Trochę obrócę.
Dorzuć coś, bo chcę rzucić e, Anurę. Dziękuję. Trochę przyjmiemy na klatę.
Można to cofnąć.
Ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Małe ropuszki, ogromne węże, natura jest taka fajna!
Robi wrażenie, co? Mam tego Panteona swoją drogą. Nie mam za to tej planszy. A powiem wam, że na tę planszę się wcale nie zwraca uwagi. Uważam, że Gwint zrobił to lepiej.
O, nowy gatunek?
Dziwny jesteś, stworzonko, co?
Nie tak za bardzo z tym smokiem nie podziałam.
Nowy gatunek?
Trzeba będzie dorzucać karty. Będzie może też skontrować jeden, ale tylko jeden Mystic. No i z tego co widzę, to chyba jest awans Neeko. Pięć kart. To był tak, pies, ptak, gad, kot, wróżka poro. Kurde. Tylko nie mam Neeko.
To ja kreuję przyszłość.
Szybki turbo awans Eko, co mi się bardzo nie podoba.
Wracam do gry.
Według moich wyliczeń tu jest awans Neeko. I poświęcił yy, Eko. Oh my goodness.
Dziwny jesteś, stworzonko, co?
Ale wow. Wow. Teraz e, dla odmiany to ja mam dobre combo. To ja mam dobre tempo, bo uwierzcie mi, nie wiem dlaczego, ale zauważyłem, że w Runeterze ten, kto robi, ten, kto znajduje po prostu combo, zazwyczaj wygrywa grę.
Nie dotykaj!
A bardzo często mi się tak ostatnio zdarzało. Cieszę się, bo nawet jeżeli znajdzie token wskrzeszania, to nie ma absolutnie nic, żeby tutaj sensownie tego użyć. A my mamy całkiem niezłe karty, plus stworzenie kolejnych. Ta karta bardzo spóźniona, na całe szczęście dla nas. No ale tak, nie mamy Xolani, nie mamy Kayle. Kayle to nie wypadło mi ani razu na kilka gier, bo robiłem kilka, że tak powiem, cięć dla was. No i zobaczymy, ale gra bardzo ciekawie, ciekawie się zapowiada. No i klątwa to nie potrzebuję akurat.
Jinx tak naprawdę znaczy Jinx. Da!
No i nie uwierzysz, jednak nazbierałem złych grzybów.
Nie możesz. Hmm, hmm. No niestety, niestety. Nie mogę znaleźć karty, której potrzebuję, czyli Neeko.
Jeśli tylko skacze albo pełza, to stworzonko dla mnie.
Neeko jest na awansie. Uważam, że powinna pojawić się karta, która daje ci do ręki Neeko. Bez tego ani rusz. Plus on może awansować tego czempiona.
Moc czasu daje nam nieograniczone możliwości.
Czem... No i to będzie problem dla nas. Idziemy oko za oko, ale on cały czas szuka kart. Ah, no nic, no nic, no nic.
Posłuchaj mnie!
Oj. Oj.
Przestań się ruszać! Próbuję cię trafić!
Oj. Teraz zdałem sobie sprawę, że on ma token.
Teraz zdałem sobie sprawę, że on może token zagrać. I jeżeli zabiję mu Jinx, to będzie mieć dobre wskrzeszenie. Zobaczymy, jaki będzie jego ruch po moim ataku.
Zaczynasz mnie nudzić!
Okej, czyli nie ma tokena. Dobra wiadomość. My za to będziemy mieć kartę.
Nie.
Okej, najważniejsze, że przeżyje, ale on będzie mieć Jinx i będzie chciał nam wyczyścić cały stół niebawem. Zastanawiam się, czy teraz nie ważą się losy, ale nie podoba mi się to, że mógłby wskrzesić. Na pewno będzie Jinx awans mieć. E, Jinx nie zagroziłoby nam wcale, gdybym miał Neeko. Ale przynajmniej będziecie mieć ciekawą grę, tak? Będziecie mieć ciekawą grę. Prawdopodobnie będę i tak to blokować. Holy shit.
Dalej, rybeńko! Nie chcę!
Na sto procent ma awans, więc blokujemy. Nie wierzę po prostu w to, że nie ma. Po prostu. No nie będę wam wciskać kitu, nie wierzę w to. Zagramy to wolniej. Ten ptak może być dobry. Ten ptak może być dobry teraz. Tak, tak, to jest sto procent awans. Nie, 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 to jest stuprocentowy awans. Byle nie tracić kart. E, combo. Okej.
Rybeńka! Jedziemy z nimi!
Czy ja chcę ratować tę kartę? Chcę. Bo zagrałem po, wokół Neeko. Neeko da awans. Najpierw jego rakieta.
Ła!
Mamy jeszcze portal. Zastanawiam się. Też szczęśliwej tarczy w tej rundzie i nałóż na niego kajdany. Stworzyliśmy dodatkową kartę.
Czyż to nie mój ulubiony podróżnik w czasie?
A któż inny mógłby to być?
Oj, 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 oj.
Czy ktoś widział tu jakieś owce? Ja em, zgubiłem swoje.
Neeko przez cały czas była Neeko. Neeko w górę, kolory w dół.
Dobrze cię widzieć.
Przestań się ruszać! Próbuję cię trafić!
Fajnie. To jest ogólnie metowy deck i ja pamiętam, że on był przez długi czas grany. Swoją drogą mam ciekawostkę dla początkujących graczy, którzy może jeszcze, kto wie, grają w Runeterrę. Eee, Rakieta Jinx kiedyś zadawała cztery punkty obrażeń, a nie trzy, tylko ona była zbyt potężna. Pojawiła się taka wersja z Lulu, która gromiła. Po prostu gromiła wszędzie. To pamiętam, że było grane też na Openie, na takich rozgrywkach powiedzmy profesjonalnych i ten deck był po prostu za mocny. Słuchajcie, ja jestem zadowolony, chociaż dzisiejsze te nagrywki wyglądały mniej więcej tak, że albo mi combo się dało, albo combo przeciwnikowi. Jeżeli chodzi o mojego teraz przeciwnika ostatniego, no jemu to combo ewidentnie nie siadło. Ale też podpowiadał mi z tym, że mu to combo nie siadło. Także dziękuję za dzisiaj, mam nadzieję, że odcinek przypadł wam do gustu, bo Neeko nigdy nie za wiele. Także trzymajcie się do następnego. O.